Witam serdecznie. Jakiś czas temu zarzekałam się, że na U F O to już raczej nie będę opowiadała, a jednak temat powraca. Powraca dlatego, że Hiszpania od kilku dni żyje wręcz pewnymi informacjami, które zostały ujawnione. No i teraz nie wypada o tym nie wspomnieć. Być może niektórzy z Was już się dowiedzieli o panelu dyskusyjnym, który odbył się dwudziestego pierwszego maja w Nowym Jorku. Panel dyskusyjny nazywał się Salt Eye Connections. I na tych em, dyskusjach, na tych panelach pojawił się pułkownik Karl Nell. Emerytowany już co prawda, ale wojskowy, oczywiście ze Stanów Zjednoczonych. I cóż on takiego ujawnił? Otóż powiedział, że Stany Zjednoczone uniemożliwiają ujawnienie, że nieludzka inteligencja, oni w tej chwili to tak nazywają, nieludzka inteligencja, wchodzi w interakcję z ludzkością już od bardzo dawna. Twierdzi też, że w Waszyngtonie, czyli w rządzie amerykańskim, istnieją frakcje, które robią wszystko, co możliwe, żeby uniemożliwić upublicznienie tej informacji. I powiedział, że to w tej chwili już nie jest kwestia wiary, ale to jest kwestia pewności. Czekajcie, pokażę Wam tą krótką w tej chwili informację. Hmm. Zostawimy to po angielsku, żebyście mogli sobie posłuchać. Momencik. Ja się tutaj zmniejszę, jeśli mi się uda. <laughs> Oczywiście walczę z tymi moimi... Czekajcie, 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 zmniejszam się. Widzicie, jednak kurczę, akurat w tym programie nie jestem zbytnio obeznana, ale to nic, daję radę. Nie ma co się stresować, poczekajcie. O, oczywiście mm, odwołuję się do La Razón. Jest to, jak zobaczycie, tutaj są podane, jest podana strona internetowa w w w kropka larazon kropka e s, Espania. I um, kto tutaj napisał ten artykuł, zaraz sobie sprawdzimy. Czy tu widać w ogóle, kto napisał ten artykuł? Hmm, hmm, hmm. No ja nie widzę. Poczekajcie. O, widzę, widzę. Józef Guajarro. Dobrze, mamy. Nie, Guijarro. Dobrze, Józef Guijarro. Yy, dobrze. I spójrzmy sobie A kiedy on to napisał? dwudziestego siódmego maja. Ok. Zaraz przetłumaczę Wam wszystko na ten temat, ale przyjrzyjmy się najpierw samemu. Taki króciutki wywiad, już Wam pokazuję.
Non-human intelligence exists. Non-human intelligence has been interacting with humanity. This interaction is not new, and it's been ongoing. And there are unelected people in the government that are aware of that. There's zero doubt. Non-human intelligence exists. Non-human
E, oczywiście on potwierdza, że inteligencja nieludzka istnieje,
intelligence has been interacting with humanity.
że e, od zawsze generalnie była interakcja z ludzkością.
This interaction is not new,
Nie jest to żadna nowość
and it's been ongoing.
i przez cały czas miało to miejsce.
And there are unelected people in the government that are aware of that. There's
No i oczywiście są osoby w rządzie, które o tym wiedzą i nie ma tutaj żadnych e, wątpliwości w tej kwestii.
zero doubt.
Zero doubt. Ok, dobrze. To sobie znamy. Teraz przechodzimy. Poczekajcie, ja bym chciała wiedzieć. Aha, to jest mój mikrofon. Mój mikrofon jest na maksa i tutaj też widzę, że film powinien być na maksa. Dobrze. Mam nadzieję, że będzie dobrze słychać. Zobaczymy, jak to się nagra. Yy, tylko teraz tak. Ja sobie zrobię, żebyście zobaczyli.
Hello, everyone. Thank you for coming this evening. I'm glad that we are the final talk of this year's SALT event, and I'm very excited to discuss what I
No zobaczcie, to jest już ostatnia rozmowa. Pewnie gdyby zaczęli od tej rozmowy, to by zamknęli ten panel dyskusyjny. Tak czy owak jest to ostatnie spotkanie.
consider to be one of the most consequential questions of our lifetime, which is, are we alone in the universe? And I'm very lucky to have Carl Nell here joining me for this conversation. Carl, thank you so much for coming. And Anthony and A J over at SALT, thank you so much for, for hosting this. Uh, so, Carl, maybe to begin, can you share a little bit about your background, who you are, and perhaps why people should care what you say?
Sure. Well, well, thanks, Alex. It's a pleasure and honor to be here. And it's a
Okej. I teraz ja Wam tylko króciutko przeczytam, kim jest ten człowiek. Zresztą zobaczcie na podpisie.
Jest to specjalista, jeśli chodzi o podróże kosmiczne. Jest, jest jakby to powiedzieć, powiedzieć Senior Military Officer, czyli jest to wyższej rangi oficer, tak, wojskowy, no i strategista, strateg, przepraszam, korporacyjny. Ja tu jeszcze mam dodatkowe informacje na jego temat, co będzie bardzo ciekawe i to się bardzo łączy z tym filmem numer siedemdziesiąt pięć, który nagrałam jakiś czas temu, jeśli chodzi o ujawnienie i o informację od Stevena Greera. Zobaczcie proszę. Um, otóż Karl Nell jest specjalistą w dziedzinie inżynierii elektrycznej, mechanicznej, służył w Army Space Command. Ponadto pracował nad opracowaniem programów strategicznych w branży obronnej z firmami takimi jak, uwaga, Bell Labs, Lockheed Martin. Pamiętacie, ja mówiłam w tym filmie siedemdziesiąt pięć, znajdziecie go u mnie, że Lockheed Martin jest to firma, która posiada przejętą technologię i jest w stanie, zresztą wszystkie samoloty w tej chwili, które, nad którymi pracuje Lockheed Martin, posiadają zaawansowaną technologię, która wywodzi się z przejętych statków kosmicznych. Co jeszcze? Nell uczestniczył w grupie roboczej w zakresie niezidentyfikowanych zjawisk lotniczych, czyli U A P, stare, po staremu U F O, rządu U S A, dodając warstwę wiarygodności swoich twierdzeń, czyli e, oczywiście co? Mamy osobę, która pracowała w Lockheed Martin, widziała tą technologię, która jest skrywana przed światem i teraz on wychodzi na panel dyskusyjny i zaczyna e, puszczać parę. No, czyli wszystko wskazuje na to, że mamy już do czynienia z kontrolowanym ujawnieniem. Ale zaraz o tym będziemy mówili dalej. E, poczekajcie, bo on tutaj mówi o sobie.
Fantastic event, and uh, I, I'm glad to see uh, a large bunch of folks that stuck it out to the end for this, uh, for this talk. Uh, so I was fortunate. I had
Oj, coś tutaj się...
a, a four-year R O T C scholarship to Penn. I graduated uh, with a degree in electrical engineering, worked at Northrop Grumman.
Okej, on tutaj o sobie mówi.
I've ran uh, strategic uh, technology programs in the defense industry.
Carl, here's, here's the million dollar question. Do you believe that a higher form of non-human intelligence has visited this planet?
Right. So
No, czyli teraz został zapytany, czy on osobiście wierzy, że nieludzka inteligencja, wyższa nieludzka inteligencja kiedykolwiek odwiedziła Ziemię.
Non-human intelligence exists. Non-human intelligence has been interacting with humanity.
No, czyli powtarza to, co na początku już puściłam, że ta nieludzka inteligencja, wyższa nieludzka inteligencja, czyli to wcale nie musi wyglądać jak my, czyli bardzo takie materialne, mogą to też być niematerialne. To samo, co Greer mówił, że mogą to być istoty świetliste generalnie, energetyczne. I on mówi właśnie, że istnieje taka inteligencja, wyższa inteligencja nieludzka,
This interaction is not new, and it's been ongoing.
że nie jest to nic nowego i przez cały czas mamy z tym do czynienia.
And there are unelected people in the government that are aware of that.
And, and
I że rząd Stanów Zjednoczonych oczywiście o tym wie.
so, Carl, that is quite a bold statement. Um, I'm
No i teraz e, prowadzący mówi, no więc to jest bardzo odważne stwierdzenie.
wondering, and I'm curious, how confident are you that that is true?
E, I teraz zapytał, jak bardzo pewien jesteś, że to, co mówisz, jest prawdą?
There's zero doubt.
A on mówi, nie mam żadnych wątpliwości, jest po prostu zero, zero wątpliwości.
And, and Carl, what evidence have you seen? What was the moment where you developed this level of conviction? Because what
Czy był taki moment w swoim życiu, że zobaczyłeś coś, co ciebie przekonało o tym, o, o czym teraz mówisz? Spowodowało to, że teraz jesteś pewien tego, o czym mówisz.
you're saying is extremely consequential and very important. And I know that a lot of people here, even perhaps, may not believe that statement.
I teraz prowadzący mówi, że nawet ja sobie teraz zdaję sprawę z tego, że nawet osoby, które są tutaj na tym panelu dyskusyjnym, te tutaj na tej sali, nie uwierzą w to.
Right. Well, probably a better way to ask that is, how can the folks in the audience come to the, you know, a uh, common understanding of what this phenomenon is? And so there's sort of two tracks here. One is from first principles, and another is actually from the data. So, so let's take a look at the data. So we can look at some folks that have uh, very high level uh, access to information, like uh, Paul Hellyer, who is the defense chief for Canada, has come out and said the same thing. We can look.
Okej, teraz Nel, o, pułkownik Nel odnosi się do, yy, zaraz Wam powiem do kogo, bo ja sobie oczywiście wypisałam. Odno, aha, yy, popiera swoje, Nel poparł swoje oświadczenia na wybitnych postaciach takich jak Paul Heller, Hellyer, były minister obrony Kanady, oraz opiera się na Chaim Eshed, na byłym szefie izraelskiego programu kosmicznego, którzy wyrazili podobne opinie. Potem w dalszym ciągu będzie odnosił się do amerykańskich ustawodawców, którzy, od których zażądał większej przejrzystości informacyjnej oraz zarzuca im, że nie mówią całej prawdy. Wiecie co, niech to sobie leci tak cichutko w tle, dobrze, a ja tutaj Wam będę czytała jeszcze inne rzeczy. Czekajcie, żeby tutaj mi się nie... Czekajcie. Jak widzicie, się tu męczę, ale to nic, damy radę. Patrzymy dalej, co jeszcze? Pułkownik Nell w, dalszym, w dalszej części będzie podawał również powody, dla których rząd mógłby niechętnie rozpowszechniać te informacje, wymieniając takie czynniki jak bezpieczeństwo narodowe, brak jasnego planu, możliwość zakłócenia społecznego, istnienie umów niepublicznych, cokolwiek to znaczy. Podkreślił jednak, że istnieje moralne prawo społeczeństwa do poznania prawdy, jak i potrzeba proaktywnej postawy wobec postępu ludzkości. To jest ważne. Właśnie on mówi, że no już jesteśmy na takim etapie, że już jest potrzebny postęp ludzkości. Zaraz wrócimy do tematu. Jednak Nell rozumie, że nie jesteśmy jeszcze przygotowani do ujawnienia, aczkolwiek jedno to jest wierzyć, a drugie to jest wiedzieć i czas na to, żeby już w końcu wiedzieć. Teraz tak. Dyskusja pogłębia się później. Nie będziemy całości tutaj tłumaczyli słowo w słowo, bo nie ma sensu. Ja Wam tylko tu przeczytam tak ogólnie. Dyskusja pogłębiła się, badając implikacje możliwej interakcji z inteligencją nieludzką. Nell zasugerował, że darwinowska teoria ewolucji prawdopodobnie mogła mieć również zastosowanie w innych cywilizacjach. Mhm, już widzę. Okej. <laughs> Pewnie. Ostrzegł jednak, że przed przyjęciem całkowicie życzliwych lub, złośli, lub zupełnie złych intencji przybyszów z kosmosu, no, może mieć zwod- takie zwodnicze podejście to może być. Podkreśla złożoność i możliwe konsekwencje interakcji z generalnie kosmitami.
Wreszcie Nell wskazał znaczenie wiodących wysiłków Stanów Zjednoczonych, jeśli chodzi o U F O, ale również przyznał, że jest to problem globalny, który wymaga współpracy międzynarodowej. Przypomniał, że w, przysz- w przeszłości były cykle zainteresowania, jak i cykle braku zainteresowania tematem U F O. Mimo to wyraził optymizm co do możliwości prawdziwego postępu w najbliższej przyszłości, powołując się na ostatnie wyniki legislacyjne jako pozytywny krok. I teraz y, słuchajcie, kochani, według mnie, co ja myślę w odniesieniu do tego mojego filmu siedemdziesiąt pięć, y, bardzo długiego, może nie takiego odcinka, warto sobie oglądnąć. Tam Greer wyraźnie powiedział, że on ma już w sądzie, pracuje dla niego, ja już nie pamiętam tej ilości, ile to było tych osób, najlepsi adwokaci ze Stanów Zjednoczonych pracują zupełnie pro bono, czyli za darmo, i wprowadzają legislację, po pierwsze potrzebną do ochrony świadków, którzy widzieli na przykład w bazach amerykańskiej, amerykańskiego wojska, widzieli na przykład U F O, widzieli badania, widzie, albo byli inżynierami, którzy pracowali, którzy wybudowali, którzy nadzorowali. Więc chodzi o ochronę świadków, bardzo konkretną, też o to, żeby w końcu dostać się do tych wszystkich korporacji, które przejęły technologię z U F O, które w tej chwili, no nie tylko korporacji, ale też elit, które przejęły, które zarządzają, które używają na przykład jakichś super technologii, na przykład do kontroli, do kontroli pogody, do kontroli też trzęsień ziemi, no i no do, do tego, że elity i korporacje po prostu mając taką technologię rządzą światem tak naprawdę i mówią rządom krajów, co oni mają robić. I teraz zaczynają się wszyscy rakiem wycofywać. Zobaczcie zresztą, co się dzieje na przykład jeśli chodzi o pandemię. Wszyscy nagle zaczynają mówić, no ale to przecież było wiadomo, że, że szczupawy będą szkodziły, ale to przecież było wiadomo, no to co, my mówiliśmy, a wyście nie słuchali, braliście, to jest wasza wina. Co jeszcze? Wszyscy zaczynają dziwnie się wycofywać. Zobaczcie, co się dzieje. Znaczy dla nas to dobrze, bo świat zaczyna się oczyszczać, czyli to, co ja zawsze mówię, głowa do góry, idziemy w dobrym kierunku. Nie dajcie się zastraszyć nikomu, kto opowiada inaczej, że to już są ostatnie dni, że za chwilę wybuchnie wy, że będzie, będą konflikty, będzie, yy, będą wybuchy różnego rodzaju. Słuchajcie, mm-mm.
Niczego takiego nie będzie. Już jest kontrolowane ujawnienie, bo głupio im powiedzieć, słuchajcie, słuchajcie ludzie wszyscy na całym świecie, my mamy tą technologię, korporacje mają, no i teraz zaczniemy już z tych korporacji to wszystko ujawniać, bo co się okazuje, że już się wszystko zaczyna pokazywać, ujawniać, zaczynają, y, muszą korporacje pokazywać, co mają i w tej chwili no, już są przejmowane te technologie, które mają być przekazane ludzkości. Także kochani, czekajmy, bo lada moment będzie elektryczność za darmo. Ja nie mówię lada moment, że jutro, pojutrze, ale ja myślę, że to już jest kwestia naprawdę niedługa. Będziemy mieli antygrawitację, zanie-, zanieczyszczenie zacznie znikać, zaczną się cudowne rzeczy i teraz już jest kontrolowane ujawnienie. No bo lepiej powiedzieć, tak, tak, my jednak mamy ten kontakt z U F O i, no i oni powiedzieli, że mogą nam przekazać um, Zero Point Energy, Anti-Gravity i no i to my już mamy jako ludzkość, generalnie za chwilę będzie się to wszystko wdrażało. No bo to głupio powiedzieć, mieliśmy krety, które wszystko nam wygryzały i rządziły światem. No bo elity nie chcą, żeby do tego doszło. Dlatego patrzcie, do czego dochodzi. Bardzo pozytywna informacja. Zostawiam Was z tym na sobotę. No już prawie <laughs> po sobocie, ale na niedzielę i na przyszłe dni. Naprawdę świetne rzeczy się dzieją i cieszmy się, bo wspaniała przyszłość, nowa ziemia jest przed nami. Jest w nas, ale również przed nami. Myślmy pozytywnie, bo kreujemy nową, fajną też rzeczywistość. Trzymajcie się. Pozdrawiam. Pa!